Godzina 8:00. Startujemy ze Szczawna Zdrój koło pijalni wody. Dziś włazimy na Chełmiec. Pogoda nie rozpieszcza, pada lekki deszczyk, ale jedziemy.
Czarnym szlakiem.
Idziemy czarnym szlakiem. Zobaczymy, co to będzie.
3 godzinki.
Widać w Szczawnie wszędzie biało. Zapadało. Zapowiada się fajna wycieczka.
Dobry hiking.
No. Tak to wygląda. Idziemy w kierunku stadniny koni. Tak jak prowadzi szlak. Restauracja Babisz ze schroniskiem.
Babinicz.
Przepraszam, Babinicz. Idziemy sobie jakiegoś grzańca na dzień dobry walnąć, żeby się lepiej szło. I hej, w górę. Nie było.
A co znaczy nie możesz, nie?
Kawiarnia Dom Idy w Szczawnie Zdroju. Bardzo ładne miejsce. Na półce jakieś lokalne przysmaki. Smalczyk wegański, musztarda. Wszystko można nabyć na miejscu. Można się zatrzymać na chwilę, wypić ciepłego grzańca i ruszyć w dalszą drogę. Tak wygląda kawiarnia szwajcarska w dworze Idy, w Szczawnie Zdrój. Można tu nabyć pełno lokalnych wyrobów. Od pasztetów z dzika po piwko lokalne, grzańca, wszystko naturalne. Fajnie tu jest, fajnie. Także rozgrzani i naładowani.
Ogień. Ogień.
Ogień w górę. Dobra, niech będzie. Robi się coraz lepiej. Grzawka przerobiła się w śnieg. Także jest ciekawie. Jest ciekawie. Warunki trochę trudne. O to chodziło w tej wycieczce, żeby nie było lekko. <laughs> Dobra. Tak wygląda szlak biały. Nie jest ślisko. Przyjemnie się idzie. Przed nami starszy pan nas wyprzedził. Widać zaprawiony górołaz. Chełmiec. 2 godziny 40 minut. Myślę, że zrobimy to szybciej.
Nie jak dwie.
I jak dwie, Arek mówi. Ja też tak myślę.
W międzyczasie ze szlaku czarnego szlak niebieski, który jest trochę trudniejszy. Skraca się droga, ale jest bardziej stromo. Ale prowadzi też na szczyt. Pomału się zbliżamy już do szczytu. Chodź, jeszcze kawałek. Dobra. I w tym miejscu właśnie kończy się nasz czarny szlak, a zaczyna, odbijamy w prawo niebieskim. Ostro w górę, tak jak miało być, jazdeczka. Żeby było łatwiej i bezpiecznie, założymy sobie tylko raczki jeszcze na buty. Może będą niepotrzebne, ale lepiej założyć je teraz, niż u góry się później zastanawiać, a szkoda, nie, że było. Gotowy do wejścia na szczyt. Ja byłem tam, ja jestem tu, a idziemy tam. Oj, zdaję to w koście, ale jest fajnie. Chwileczkę płaskiego dosłownie, kilka metrów równego terenu, zaraz kolejne strome podejście. Powiem, że wcale nie jest łatwo. Z takimi kilogramami, co ja ważę, 95 kilo i kilka kilo w plecaku, to 100 kilo muszę wtargać. Chwała tym, co mają lżej. Powód, żeby zrzucić parę kilo. Nie? <laughs> Masakra. Ale jest okej. Siadłem sobie chwilę na gałęzi. Odsapnąć. Jak wejście jak na Nanga Parbat. Na K2. 10 metrów i przystanek, żeby złapać oddech. Nachylenie jakieś na oko 40 stopni stromego. Pokazuje, że 632 metry już wzniesienia pokonane. Jeszcze tylko 200 metrów do góry i będę u szczytu. A śnieżek sobie pruszy, ale nikt mnie stąd nie ruszy. Siedzę <laughs> na gałęzi. Jesteśmy tutaj. Właśnie minął nas GOPR. Może kogoś zwożą.
Zapierdalał.
Ale jesteśmy tutaj. Przeszliśmy na skróty tą drogą. Zaoszczędziliśmy taki kawał drogi.
Ale się zasapaliśmy.
<laughs> Tak, ale raczki pomogły, nie powiem, na tym wzniesieniu, na tym podejściu. Raczki dużo dały. Przed nami kawałek płaskiego i ostatnie ostre podejście na szczyt.
Dzida.
Także chwila przerwy na ciepłą herbatkę.
I łogień.
Z prądem i jedziemy dalej.
Fajne, to jest taka górka właśnie dla nas, żeby se...
Jest, dostrzegłem znak szlaku niebieskiego. Tam w oddali na drzewie widać jeszcze jeden, ale to jest chyba jakaś pomyłka.
Nie no, kręć mnie! Jak ja tu mam wejść?
Przecież to jest tędy.
Jak ja tu mam wejść?
No bez czekana chyba nie da rady. <laughs>
Ja pitole! Dawaj!
Idziemy? No dobra. Trzeba tam wejść. Oby to było tylko jedno takie podejście. No nic. Siej przygodo. Powodzenia! 700. Jeszcze 58 metrów. Ale jest naprawdę stromo. Od 40 miejscami nawet do 70 stopni nachylenia. Bez przygotowania taki żółtobrzuch jak ja nie lada wyzwanie. Ale już bliżej niż dalej. Było lekko i przyjemnie. A jak to w górach bywa zmiennie. Teraz stromo, nawet wietrznie, czasem trochę niebezpiecznie. A gdy będę już u szczytu, będę pełny dumy i zachwytu. Taki wierszyk mi się ułożył. Ale idę dalej. Jestem. Dotarłem na szczyt. Przede mną reszta też dotarła. Zamglony krzyż. Jestem. Nie było łatwo. Dla takiego zielonego żółtodzioba jak ja. Super. Stary budynek. U góry jakaś radiostacja, ale mnie to wygląda trochę też na ruiny. Dzielny piesek. Widać, że też tu przybył przede mną.
Jak tam, dałeś radę?
Nie.
<laughs> Jest gicior.
Można ognisko zrobić. Kiełbaskę. Albo kabanosa.
Krótka przerwa na szczycie. I teraz z powrotem w dół. Niebieskim szlakiem, godzina 20. Była opcja iść szlakiem czarnym. Do Szczawna Zdroju, ale 2 godziny 45 minut. Co nam trochę nie pasuje. Więc wybierzemy się tym niebieskim prosto w dół.
Bardziej ryzykanckim.
Bardziej ryzykanckim. Właściwie tą samą drogą, którą wchodziliśmy, ale potem zamiast czarnym wracać, to będziemy wracać niebieskim szlakiem. O.
Dokładnie tak.
Dobrze jest. Dobrze jest. Wszędzie dobrze, wszędzie biało. No teraz już w dół, a nie w górę, więc kolana trochę dostaną. A, co tam.
Lecimy.
Powodzenia. Tak wygląda droga w dół. Stromo jest, ale jest zajebiście. Pięknie po prostu.
I widzisz, i teraz na szczycie bym te grzańca opędzlował.
No, ale nie było. Dlatego mówiłem wziąć prądu. Raczki, gdyby nie te raczki, to bym nie dał rady.
Teraz by grzaniec wjechał.
Albo herbatka z prądem. Mega, mega fajnie. Pierwszy raz jestem zimą w górach. Może to nie są jakieś wielkie góry, bo to tylko 850 metrów. Ale dla mnie to jak Mount Everest. Jak zdobycie K2 zimą. Dobry klimat jest. <laughs> Pomału wracamy już. Teraz do domu. Dobra, nie mogę nagrywać, bo muszę tutaj równowagę trzymać. Piona, do zobaczenia na dole. W dół idzie się zdecydowanie łatwiej, ale też o wiele mocniej czuć te kolana. Trzeba uważać, żeby nie skręcić czegoś przez przypadek. Doszliśmy do chwilowego, płaskiego tutaj fragmentu, a za chwilę kolejne strome zejście w dół. O, a tu jest jakiś hardkorowiec biegnie za mną. Cześć, cześć. Proszę. Tylko bez raczków. Elegancko.
No, normalnie byłyby piękne widoki, niestety pogoda dzisiaj nie pozwala dostrzec coś więcej niż czubki drzew. Sporo ludzi z nami było. Widać, każdy to lubi. Jakieś wypłowiałe szczyty, wycięte, wykarczowane pipidówy, jak to Arek mówi. To jest oblodzone, nie?
No na dole to musisz się czegoś złapać.
Taki lód tutaj gruby na dole.
Najlepiej bez kijków.
Tu jest taki lód gruby.
Tak. Jest alpinista, e!
Jest w końcu płaskie. Tam byliśmy. Tam pod górę. Chyba najgorszy fragment, a może i najlepszy.
Aha, zrobiłem sobie zdjęcie. Przy 65% patrz.
Co, zdechci?
Tak.
Czemu?
No bo mam rozjebaną baterię.
No to lipa.
Musisz mi jakieś ładne zdjęcie zrobić.
W Samsungu ostatnio dostałem reklamę na maila.
A to już 4 lata.
Wymiana baterii.
Dwie stówy.
Nie, w Samsungu, nie tracę gwarancji. Wymiana baterii i wymiana tylnej klapki 1000 zł. Wycena tego telefonu Galaxy S10e. Tak, w autoryzowanym serwisie. Lekkim, płaskim takim idziemy wąwozikiem. Przed nami już wioska. Dobiega końca dzisiejsza wyprawa. Cali, zdrowi, bez żadnych poważnych złamań. Zadowoleni. <laughs> Co tu dużo mówić. Fajnie było.
Hej, w góry, w góry. Tak oto dotarliśmy. Nawet nie wiem gdzie. Do Konradowa. Przed nami jeszcze kawałek drogi do Szczawna Zdrój.
Tak miało być.
Tak miało być właśnie. Ładnie tu jest. Suweniry. Stara pijalnia wody gdzieś tu jest. W takim oto zabytkowym budynku. Elegancko.